Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem sam, gramy jeszcze nie wiem co, więc muszę się zastanowić. <laughs> To co? No chyba przypominam zostawienie łapki w górę i subskrypcję. Ja się zastanawiam, co gramy. No i muszę jeszcze wam powiedzieć, no to chwilę, chwilę. Zagramy może... Tak, to co zagrać? Ten sezon mi się nie podoba, dziwny jest. Reaktywacja to reaktywacja, to tam nic się nie dzieje. Rankingowe nie wiem. Chyba nie. Co to jest? No to dobra, nie wiem. Ej, w sumie jeszcze OG chyba nie grałem nigdy. No nie było jeszcze odcinka z OG, no to zagramy dzisiaj OG sezon 3. Albo, a nie, dobra, gramy OG sezon 3. No to co? My widzimy się już na wyspie. Dobra, ja już jestem na wyspie. Tylko jeszcze się zastanowię, gdzie lecieć. W ogóle kiedyś zauważyłem, że jak tak przymrużyć lekko oczy i popatrzeć na tą mapę, to tak jeśli tak przymrużycie oczy tak, że prawie nic nie widzicie, to to przypomina kształtem mapę Polski. Ale to naprawdę trzeba tak, trzeba się skupić, żeby to zobaczyć. Przynajmniej ja się muszę skupić, żeby to zobaczyć, ale podobne. Także no nieźle. <laughs> Dobra, gdzie? A właśnie, jeszcze trzeba pomyśleć, gdzie ja chcę lecieć. No. Kurde. <laughs> Dobra, przyjemny park. Zawsze lecę tam, no to polecę też znowu. A jeśli chcecie grać, mówię to na każdym praktycznie odcinku, ale jeśli chcecie zagrać ze mną, to wysyłacie prośby do znajomych. Będę chętnie z wami grać i może i będę nagrywać odcinki z widzami, jak będziecie chcieli, bo jak nie będziecie chcieli, to nie musicie. <laughs> To zależy od was, także... No i możecie napisać też, jak wam się podoba ten sezon, bo dla mnie ten nowy sezon to jest tragedia, no. No gorszego sezonu już nie było. Chyba już szczerze wolałem ten sezon, w którym były auta. To był rozdział 5, sezon 3. No ten, już jak dla mnie ten sezon był lepszy niż to coś. Nie wiem, w ogóle, dzisiaj miała być jakaś aktualizacja, aktualizacji nie ma. Nie wiadomo, co się dzieje. No i ta gra już, no ta gra jest praktycznie na wymarciu. No bo jak oglądałem dzisiaj sobie na TikToku, to wyskoczyły mi jakieś statystyki, że Fortnite stracił kolejny milion graczy i że teraz aktywnych graczy może jest nawet jest tak mniej więcej 500 tysięcy, bo im się ten sezon tak nie podoba. Znaczy nie wiem, no, czy dlatego, ale po prostu jest mało osób w tą grę już gra. No ale czy ja się dziwię? No tak średnio. No, patrzę na to, czym ta gra się stała, a czym była, no to No to jest duża różnica jest. Nie. Kurde! No ja nie trafiłem. Kurde, a blisko byłem. No i w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj wybrali papieża nowego. Jak on tam ma? Leon któryś tam. <laughs> Chyba 14. Ale nie wiem. Chyba Leon. No chyba tak, Leon 14 albo 13. Ale na pewno Leon ma na imię. Od kiedy to jest w grze? O, Bugi Bomba. Bugi Bomba wezmę. Czy ktoś mi tutaj domek wysadza, naprawdę? Jakim niemiłym ludziem trzeba być, żeby takie coś robić. No, takim niemiłym ludziem, że się zabiłem. Ups. No, bywa. Bywa. O, te hydranty wybijają. A szkoda, że już że hydranty na przykład na reloadzie, bo są, że one nie wybijają. To szkoda troszkę. Bo mogliby zrobić, żeby one też wybijały. Co ty miałeś? Ty miałeś coś? Ty nie miałeś nic ciekawego. No tam idzie sobie chłop. No kurde, naprawdę nie trafiłem. No już go nie widzę. Ajajajajaj. No i możecie podsyłać jakieś pomysły na filmy, jakieś challenge na przykład. Skąd? Aha, stamtąd. Oho. Oho, oho. Oho. Kurczę. O kurczę, pieczaczki. Pieczaczki. A, bo to była pułapka. O Boże. Ja od pułapki umarłem. A, jajajajajajaj. A nie, czekajcie, może znajdę tego TikToka. Nie, nie znajdę raczej. No, szybko poszło, szybko poszło. Zawsze szybko idzie. Ale ja też nie lubię zbytnio OG grać, ono jest jak takie jakieś, takie dziwne jest OG. Szczerze, nie lubię zbytnio. No to co? No to my się widzimy znowu na wyspie. O, dobra. Ja już znowu jestem na wyspie. A to OG taki nie wiem, niezbyt mi to OG podchodzi. No to nie wiem w sumie czemu nagrywam, ale jeszcze odcinka za OG nie było, no to jest. Bo czemu by nie?
No w ten sezon nie będę grał, znaczy jak już będzie jakieś odcinki z tego sezonu, co teraz jest na normalnym trybie, to pewnie będą to jakieś challenge czy coś, a nie takie jakieś normalne gierki, no bo ten sezon nie jest jakiś fajny. No, ten sezon jest po prostu takim zapychaczem jest. No nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. To po prostu taki sezon, żeby gracze nie mówili, że nic nie ma. No w sumie to już chyba nawet lepiej by jakby nie było tego sezonu, tylko od razu zrobili rozdział 7. Chociaż albo nie wiem, bo w sumie podobno miało być po tym sezonie trzecim, <laughs> miał być już rozdział 7, ale podobno ma być jednak chyba ten czwarty sezon. Ale ja już nic nie wiem, ja już nie wiem. <laughs> Nie wiem gdzie. Lecę na szemrane szyby. Ech. No w ogóle coś się... A kiedy jest nowy sezon OG? Kiedy to jest? Bo nie wiem, a jak będzie nowy sezon, to raczej to na pewno nagram ten nowy OG, no bo to trzeba nagrać nowości, nie? Chyba że nie trzeba. Znaczy, no trzeba. Znaczy, jeśli wy będziecie chcieli, bo jak nie będziecie chcieli, to ułatwicie mi trochę życie, <laughs> bo będę mieć trochę więcej czasu. Ale jak będziecie chcieli, to nagram. A w sumie i tak nie mam co robić. Więc jutro jest a właśnie jutro... Bo nie wiem, osoby, które chodzą do podstawówki, znaczy pewnie większość osób, które mnie oglądają, to są osoby, które chodzą do podstawówki. Czy wiem, bo egzaminy, piszą egzaminy od wtorku chyba. I czy wam też zrobili wolne, że wolne się zaczyna normalnie od piątku? Znaczy, no Boże, od jakiego piątku? Od wtorku, ale czy wam właśnie przedłużyli na piątek? Bo u mnie zrobili tak, że nie opłacało się, żebyśmy na jeden dzień szli znowu. To nam piątek jeszcze wolny zrobili. A tutaj kroki mam. I chłop ma pułapki. Oj, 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 oj. Będzie problem. Będzie problem. Spora problem. Tylko byleby sobie pójść. I byleby on mnie jakoś, nie wiem, tymi pułapkami nie zabił. No już w tamtym meczu wiemy, jakie pułapki są na mnie skuteczne. Już po tamtym meczu widzimy. A właśnie, bo chcieliście, znaczy tam jedna osoba pisała w komentarzu, że, czy mógłbym zrobić chowanego. I ja nie wiem, czy wy chcecie, czy wy nie chcecie, to napiszcie jak to tam chcecie, żeby było. Bo ja nie wiem. Boże, mam 2 HP.
Bandaże! O Boże. Dobrze, że te bandaże tu były. Bo pewnie gdyby nie one, to zaraz bym wlazł w którąś z jego pułapek i bym zdechł. Ale to mnie, to ja się tym nie wyleczę do fulla? Albo nie. Tak, wyleczę się, dobra. Znaczy do fulla tym, co się bandażami można uleczyć. No szkoda w sumie, znaczy w sumie czemu bandażami można się tylko do 75 uleczyć? No w sumie dobra, bo w sumie, ale to czekaj, do 75, żeby się uleczyć, potrzebujesz ilu bandaży? Ilu bandaży to wtedy potrzeba? Do 75, kurde. Zaraz obliczę to sposobem matematycznym. No i nie policzę, bo mi się nie chce. Tak ja to nagrywam, jest późno, mi się już nic nie chce robić dzisiaj. <laughs> Tylko nagram ten odcinek, zmontuję, zacznę go wrzucać. A, tu jeszcze jest jednak. No ciekawe, ciekawe. Aha, ale jak... A! Aha, on jest tu, ja myślałem, że on w podziemiach jest. A, <laughs> Boże, nie chciałem strzelić. A, to już mnie nie... <gasps> Boże. Znowu od pułapki ginę. Boże. Nie no, brawo ja, brawo ja. Ja od pułapki ginę. Nie no, nieźle. Jak tak, to jestem naprawdę jakiś niezły. Jestem tak załamany sobą, że aż się z siebie śmieję. Nie no, co to ma być? Nie no, nie no dobra, jak tak mi źle idzie, to pewnie już dlatego, że jestem po prostu przemęczony. Miałem dzisiaj strasznie intensywny dzień. Dobra, no to co? Mi się widzimy jutro o godzinie którejś tam, nigdy nie wiem, o której będzie film. Zdaje, że się coś po północy wleci, ale nie wiem. No, to ja jeszcze przypominam tak szybko o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić następnych filmów, a my widzimy się jutro o godzinie którejś tam, jak już powiedziałem. No to co? No to do jutra.